Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witamy Państwa bardzo serdecznie na naszych rozważaniach definicji katechetycznych.
Rozważamy teraz temat modlitwy. Jest to kilka definicji, które przybliżają kwestię modlitwy ogólnie, istotę, także specyfikę chrześcijańskiej modlitwy, także w jaki sposób modlić się imieniem Jezus, tak, w imieniu Jezusa.
Istotę, formę, tak.
A dzisiaj omówimy być może rzeczy kojarzone, znane, mianowicie formy modlitwy chrześcijańskiej.
Formy modlitwy chrześcijańskiej jest to coś, z czym się spotykamy najczęściej w bardzo takiej podstawowej katechezie, bo tam, gdzie mówiliśmy o samej modlitwie chrześcijańskiej, weszliśmy w istotę, w teologię. A forma, no to może ta teologia, która musi być bazą, może wybrzmiewać w różnych formach. Formy są jednak zawsze drugorzędne, tak?
Tak. Jest to pewna próba ujęcia.
Bo tak, sklasyfikowania, żebyśmy to lepiej sobie mogli jakby uzmysłowić, uporządkować.
Nie? Tak jest. Wobec tego omówimy te kilka form modlitwy chrześcijańskiej. Pierwsza forma to modlitwa uwielbienia, tak zwana adoracja, tak?
Adoracja, tak.
Jest całkowicie bezinteresowna, polega na zachwyceniu się Bogiem, uwielbianiu Go, uznaniu swej zupełnej zależności od Niego. To jest po prostu bycie, przebywanie, uwielbianie Pana Boga za to, jak jest wspaniały, wielki, jak dobre rzeczy czyni, kim jest. Po prostu stanięcie przed wielkością Pana Boga i uwielbianiu Go takim, jakim jest.
I odnosimy do definicji kultu świętych, tam gdzie będziemy mówić o kulcie świętych, ponieważ wyszczególniamy odmienny kult, który mamy względem Pana Boga. Jest to cultus latrie, czyli kult, kiedy my uznajemy totalną naszą zależność od Pana Boga. Padamy na twarz. W liturgii jest to raz w roku, w takiej liturgii, którą się w Kościele celebruje, w Wielki Piątek księża przede wszystkim, czasem cała służba liturgiczna, czasem cały lud, zależy od parafii, jak jest wychowywana, pada na twarz, to jest proskineza. To jest tam, gdzie Pana Jezusa spotyka ktoś i oddaje mu pokłon, czyli oddaje mu cześć boską. Oto ja jestem od Ciebie zależny we wszystkim. I adoracja na tym polega. Uznanie mojej zależności w każdym aspekcie mojego jestestwa. Uwielbiam Cię. Czyli jesteś kimś, jesteś całym moim dobrem. Bez Ciebie ja nie istnieję.
I proszę Państwa, znowu te formy modlitwy, my mamy, od razu nam idzie adoracja Najświętszego Sakramentu, bo to jest najczęściej, ona nie musi, ta modlitwa nie musi polegać jedynie na adoracji Najświętszego Sakramentu. To jest w ogóle pewna postawa moja wobec Pana Boga, że Go adoruję. I też odniosę się do adoracji czasem naszego Najświętszego Sakramentu, kiedy my Pana Boga zagadujemy. I jest, no, miałem kiedyś w parafii i teraz adorujmy Pana Jezusa w ciszy, ale panie nie wytrzymały już tej ciszy i zaczynają już same bez organisty śpiewać, żeby no, przerwać tą ciszę, no bo co w tej ciszy robić? No co, no, ja muszę coś powiedzieć Panu Bogu, a przynajmniej zaśpiewać piosenkę, nie?
Tak, tak.
Bo, a tak musiałabyś się skupić na swojej relacji do Pana Boga, nie?
A to jest tak, że jak pomiędzy ludźmi. Czasami można takie wyświechtane, czasami teksty powiedzieć, że między przyjaciółmi, jak są przyjaciele, to potrafią milczeć przy sobie. No oczywiście można tak powiedzieć w uproszczeniu, ale faktem jest, że jeśli ktoś jest mi bliski, jestem w stanie przy nim po prostu być, adorować go, nie muszę go zagadywać.
Tak. Nie musimy tak, nie musimy gadać cały czas.
No, tak, tak.
Albo small talk taki, nie? <laughs> Ale pogodę mamy dobrą dzisiaj.
Nie, no ale to jest lepsze niż w zeszłym tygodniu.
Ale wygrali nasi.
Coś takiego, tak, tak, to zdecydowanie coś nowego.
No, wygrali, tak.
W każdym razie,
Ale jakie smaczne to ciasteczko. A jak pani to zrobiła?
tylko że może to być właśnie przy okazji tak, tych osób, tak muszą zagadywać, właśnie dlatego, że czują się nieswojo w ciszy przy Panu Bogu. Czyli to też coś mówi o ich relacji, nie, do Niego.
A tak, no tak. Dokładnie tak.
Jeśli ja jestem w przychodni, nie potrafię sobie posiedzieć przy kimś, muszę zagadywać, no bo jakoś nieswojo, tak jest. To świadczy o tym, w jakiej jesteśmy relacji. Jeśli jestem w stanie przy kimś w ten sposób być i nie jest to niezręczne, to to też świadczy o pewnej głębi tej relacji.
Tak, tak.
Nie? I tak samo mówi o mojej więzi z Panem Bogiem ta sprawa.
Adoracja. Kolejna forma modlitwy to modlitwa dziękczynienia. Jest reakcją na dostrzeżenie, że całe dobro, wszystko kim jestem i co mam, jest darem Boga. Ja dziękuję Panu Bogu. Dziękujemy. Proszę Państwa, w dzisiejszej epoce msza święta jest nazywana właśnie Eucharystią. Eucharystein to jest dziękczynienie. To jest wzięte z czterech gestów, które Pan Jezus wykonał w czasie wieczerzy. Brał, łamał, dziękował, dzięki uczyniwszy, błogosławił i rozdawał. Nie?
Niektórych w początkowych wiekach chrześcijańskich akcent padał na łamanie, na to, że się Pan Jezus zdał zniszczyć.
Mhm.
Dzisiaj akcentujemy dziękczynność Eucharystii.
Mhm.
Wszystko jest prawidłowe i to, i to, bo to ma wszystkie aspekty, ale dziękczynienie. Czy gdy ja idę na Eucharystię, to wybrzmiewa u mnie, że ja przede wszystkim idę dziękować.
A tak, oczywiście.
Ja idę uwielbiać.
Tak, tak. To jest zupełnie inny akcent niż ciągła prośba, że ja jestem ciągle petentem, tak?
Tak, tak.
Że przychodzę, żeby coś, no dobrze, to trzeba coś załatwić, coś uprosić, tak?
Załatwić.
Jakąś sprawę, jakiś biznes.
Tak, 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 tak.
Nie, ja idę, żeby mu podziękować. Za co? No za wszystko, tak?
Za wszystko. No mogę wymieniać, jak lubię, nie? No oczywiście, że tak. No, czasem są rzeczy takie, które rzeczywiście były dla mnie ważne. Coś się wydarzyło. No dziękuję, dziękuję.
A tak.
Tak, tak.
Mhm.
To jest... Zauważcie Państwo, że nawet w życiu codziennym, w relacjach międzyludzkich, jakie to jest piękne, jak ludzie sobie potrafią dziękować. Jak to otwiera serca, drzwi, jak to jest takie, że czasem zrobimy komuś coś bardzo drobnego, a ktoś jest nam tak wdzięczny.
Mhm. O.
Wiecie, jakie to jest poruszające, nie?
Mhm, mhm, mhm.
Jakie to jest wzruszające.
Tak, że jesteśmy też często przyzwyczajeni, że no, to życie, to wszystko no jakoś, nie wiem, się nam należy, albo po prostu no, tak jest i nie mogłoby być inaczej, a mogłoby być zupełnie inaczej.
Tak.
Wszystko jest darem.
Tak.
To, że jestem, tak, że jest słońce, że jest kawa, że są ludzie, no
Ale to już ksiądz wchodzi w mowę korzyści.
tak, <laughs> zawsze.
<laughs> Chodzi o to, że czasem spotykamy też ludzi takich, że wszystko jest źle. Wszystko, narzekanie, wszystko się źle w życiu ułożyło.
Tak, straszne, okropne. To...
No to jakoś... A, tak, nie?
Nawet jeśli ma wszystko, tak?
A są ludzie, którzy, jak się zobaczy, bida taka straszna, a wszystko, jak wszystko się udaje.
I taki wdzięczny. Tak, jeszcze daje innym.
<laughs> Tak, tak.
I ach, to jest coś pięknego.
To Pan Jezus jakby też, zauważcie, jakby oczekuje dziękczynienia, jest rozczarowany, jak uzdrowił trędowatych, a tylko jeden przyszedł, i to jeszcze Samarytanin, i to jeszcze obcy, taki, z którym nie chcemy mieć kontaktu, a on jest najbardziej wdzięczny.
No tak. Tak, czyli obcy. Bardzo odrzucony.
Nie?
Mhm. Mhm.
Swoi nie podziękowali. Modlitwa dziękczynienia.
Dalej modlitwa przebłagania, czyli przeproszenia. Rodzi się w sercu, które popełniło grzech, czyli niemiłość. Bądź to indywidualnie, bądź też jako wspólnota. Tutaj też bardzo ma znaczenie, co rozumiem poprzez grzech, poprzez złamanie, poprzez zrobienie czegoś niedobrego. Jeśli postrzegam to tylko jako złamanie prawa, tak? Coś bardzo takiego nieosobowego, no, złamałem przepis drogowy, tak? No, No okej, to trzeba jakoś za to odpokutować, przeprosić. Ale jeśli zrozumiem, że każdy grzech jest niemiłością, skrzywdzeniem więzi między mną a Panem Bogiem, to znaczy, że coś osobowego zrobiłem niedobrze. Panu Jezusowi zrobiłem przykrość, wyrządziłem mu krzywdę, jakieś niedobro, niemiłość. To wtedy od razu mam ochotę przeprosić. Panie Jezu, jejku, jak mogłem to zrobić?
Tak, tak.
Jak mogłem ci zrobić taką przykrość? To jest przecież różnica pomiędzy tym, że złamię przepis drogowy i na tym nic się nikomu jakby nie stanie bezpośrednio, tak? No, oj tam o parę kilometrów złamałem ograniczenie prędkości, tak? Ale jeśli komuś wyrządzę jakąś krzywdę, to jest zupełnie inny poziom krzywdy, tak?
Tak. Tak. Chodzi o relacje międzyludzkie, więzi.
Mhm.
Czyli patrzymy na grzech jako kwestię więzi, a nie kwestię przepisów.
Mhm.
Nie?
Tak.
To zmienia optykę.
Zupełnie. I no, wtedy to też warto się zastanowić, za co ja przepraszam, jeśli przepraszam Pana Boga? Za to, że złamałem przepis, przykazanie, czy też za to, że skrzywdziłem Jego, naszą więź, że zrobiłem coś niemiłosnego, zaprzeczyłem miłości. Nie? To też jest inny wtedy rodzaj pewnego żalu.
Mm. Tak, tak.
Nie? Ale jest modlitwa przebłagania, taka, że no coś poszło nie tak, niedobrze, nie chciałem, nie chciałem, coś się stało, tak?
Mm, mm, mm.
Przepraszam, tak? To jest modlitwa taka forma też, którą stosujemy.
Tak, tak. No, zjadłem mięso w piątek, nie? <laughs> Okej, no proszę pana, ale to na czym polega ten grzech?
Właśnie.
Nie no, ja nie uważam tego za grzech, ale Kościół tak uważa. <laughs> No to, więc nie ma, nie, na żadnym etapie ten chłopak nie wypracował w sobie, że to się jakoś przekłada na kwestię więzi.
No to o czym my rozmawiamy, tak?
Że ja nie jem w piątek mięsa ze względu na więzi jakieś, a nie ze względu na to, że <laughs> Kościół tak, nie?
Tak.
Dlatego, ale to...
Tak samo w niedzielę do kościoła, no bo tak trzeba, tak?
Tylko że jakby tam z piątej strony też trzeba przyznać, że w naszym takim potocznym nurcie edukacji katechetycznej czy przygotowania raczej nie, jako większość no nie uczymy w ten sposób.
Mhm.
Nie wchodzimy, nie wprowadzamy w więzi.
No już sam fakt, że na pytanie, jakie są najważniejsze przykazania, tak, chrześcijańskie, jakie jest najważniejsze przykazanie? No prawdopodobnie 10 przykazań, tak?
A tak.
A nie przykazanie miłości, tak?
Miłości. I to jeszcze nowe przykazanie miłości.
Mandatum novum, nie? Które pokazuje, że chodzi o więź, że tak się miłujcie, tak się kochajcie, jak ja was umiłowałem, mówi Pan Jezus. To jest zupełnie inny.
Tak, teraz 2 tygodnie temu byłem na czuwaniu przed zesłaniem Ducha Świętego i miałem konferencję, no i też pytałem bardzo wierzących ludzi, to są zaangażowane, to jest kwintesencja, to jest odnowa w Duchu Świętym.
I zaangażowanych, bo to są ludzie we wspólnotę zaangażowani.
No i pytam, jak brzmi nowe przykazanie miłości. I naprawdę był z tym problem.
Nie wiedzą.
Nie wiedzą. Nie? Mówią mi o przykazaniu miłości, ale nie mówią o nowym, które Pan Jezus zostawił.
Tak.
Więc no, to są jakieś duże luki.
Po prostu zostaliśmy bardzo często jeszcze na etapie przedewangelicznym.
Tak, tak, tak.
Nie? To... Mhm.
Więc okej, to była modlitwa przebłagania i mamy modlitwę prośby.
Przebłaganie jeszcze mamy.
No, najczęściej stosowana.
Tak.
<laughs> Modlitwa prośby służy do otrzymania od Boga tego, czego mi brak. Nie? I to tutaj mamy <laughs> całą listę i to jest chyba tak.
O nie, no to jasne.
Proszę Państwa, w modlitwie prośby nie ma nic złego. Oczywiście, że należy prosić, tak jak dziecko prosi mamę, tatę o wszystko. O wszystko.
Mhm.
Z takim nastawieniem dzieciństwa, tak. <laughs> Ale jeżeli dziecko nie jest uczone, żeby też podziękować mamusi czasem, żeby też miło coś powiedzieć mamusi, zwyczajnie, żeby ją czcić w pewien sposób, żeby przeprosić ją.
Mhm.
I tylko prośba, i będzie tupało nóżkami, kładło się i robiło sceny, bo innych form nie zna więziowych, ekspresji więzi, no to jest coś nie tak.
Mhm.
Tak samo w chrześcijaństwie. Jeśli ktoś nie ma innych form ekspresji więzi z Panem Bogiem oprócz prośby, no to jest nieznośnym takim łobuzem.
Jeszcze głębiej, jeśli ktoś w ogóle nie jest w relacji dziecko-rodzic z Bogiem, no to już w ogóle jest absurdalne, żeby prosił, no bo kim on jest, tak?
Żeby prosić, nie? Tak, kim jesteś? Tak.
Tak, to więc pierwsza rzecz, czyli kim jestem, jaką mam więź, no wtedy te wszystkie formy, tak, mogą mieć miejsce, ale pierwsza, zupełnie uprzednia jest to, o czym mówiliśmy w istocie modlitwy, nie?
Tak, tak.
Czyli to, kim jest Pan Bóg dla mnie, kim ja jestem dla Niego, co się między nami dzieje.
Tak. I mamy jeszcze dwie takie formy modlitwy.
Mhm.
Medytacja i kontemplacja.
Mhm.
Medytacja to całkowite przylgnięcie do Pana Jezusa, przy którym jednak dużą rolę gra rozum, wyobraźnia.
Jak to medytacja? Przecież medytacja jest buddyjska tylko, prawda?
Też, też, też.
Albo islamska.
Więc tutaj bardzo nasi mistrzowie duchowi hiszpańscy nas będą wprowadzać, ale nie tylko.
Jak to?
Tutaj dajemy odniesienie do pracy naszego brata Łukasza Knosali, który z Mertona pisze pracę, tak? To jest Merton, O reinterpretacja modlitwy chrześcijańskiej w świetle buddyzmu zen na przykładzie twórczości Tomasza Mertona. No ale medytacja chrześcijańska jak najbardziej. Rozmyślanie, to jest ważne. Myślimy rozumem, wchodzimy w różne sceny życia Pana Jezusa na przykład. Nie?
Mhm.
A kontemplacja to jest jakby krok dalej.
Tak, będziemy mogli wyobrażać sobie, wręcz być w tym miejscu, kiedy to się dzieje.
Rozpłynięcie się w Bogu. Rozpływamy się. Już nie, rozum już nie musimy analizować tyle, tylko idzie to w kierunku zjednoczenia z Nim.
Tak.
I tutaj odsyłamy do Teresy z Avila, hiszpańskiej mistyczki, czy Jana od Krzyża. Teresa z Avila zrobiła to, jakby wytłumaczyła tą modlitwę chrześcijańską, ale w zasadzie kontemplacyjną na końcu, ujmując w 7 pokoi, w 7 komnat, tak, twierdza wewnętrzna, no piękna książka, duża, ale zachęcamy lub do jakiejś konferencji na ten temat też, żeby wysłuchać.
Pokoi twierdzy.
Kolejne pokoje są różnymi formami najpierw niedoskonałej modlitwy, aż dochodzi do zjednoczenia oblubieńczego.
Mhm. To są właśnie te formy modlitwy, które chcieliśmy omówić. Oczywiście najważniejsze jest dojść do tego, jaka jest istota modlitwy. Później warto się zastanowić także, czy różne te formy modlitwy są obecne w moim życiu, tak? Można też, my często pozostajemy na tych czterech podstawowych, do medytacji i kontemplacji mając pewien dystans, nie wiedząc, czy to jest, czy tak można, czy tak wolno, czy to jest chrześcijańskie. Mało tego, bojąc się, że sobie nie poradzę, że nie wiem, co to jest, bo też się często nie uczymy takiej formy modlitewnej w swoim życiu, a warto w to wejść, ponieważ można powiedzieć, że jest to pewien krok dalej w modlitwie, po prostu przebywanie z Bogiem już na głębszym poziomie. Mhm.
Kody QR, proszę Państwa, w większości niech będą dla Was niespodzianką, ale chcę zaproponować na pewno film, który już kiedyś proponowaliśmy, Teresa El Cuerpo di Cristo, czyli Ciało Chrystusa, właśnie o mistyczce i jej modlitwie.
Tak jest. Tak. Piękne.
Dla niektórych był to film obrazoburczy, gorszący, bo jest, no, ta modlitwa angażuje cielesność nawet Teresy, no ale w tym nie ma nic gorszącego.
Mhm. Przy okazji też możemy te klasyki literatury duchowej polecić, jakim są, jest Twierdza, tak, wewnętrzna, Czy Góra Karmel Jana od Krzyża.
Mhm. Mhm.
Na pewno jest to literatura taka, żeby wejść głębiej w duchowość, w modlitwę, w przebywanie z Bogiem, w kontemplację. To na pewno zawsze możemy polecać.
Tak. Zapraszamy serdecznie i dziękujemy Państwu za uwagę. Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.